Dzień dobry, witam serdecznie w imieniu klubu Platforma Obywatelska. Dzisiaj chcieliśmy bardzo krótko, bo dzień jest bogaty w wydarzenia, przypomnieć Państwu, a właściwie przypomnieć Polakom to, co działo się w ostatnich latach i dzięki czemu nasz kraj się rozwija, a jesteśmy w przededniu najważniejszych decyzji dla kolejnych lat, a może całej dekady. Myślę o nowej perspektywie budżetowej i rozmowach, które dziś rozpoczyna premier Donald Tusk, a kontynuowane będą także w przyszłym tygodniu. Mówimy o tym dlatego, że ostatnio debata przeprowadzona w Sejmie, śledziliście Państwo jej przebieg i wystąpienia kolegów z Prawa i Sprawiedliwości, koncentrowała się wokół takiego jednego terminu twardej postawy negocjacyjnej i skuteczności w tychże negocjacjach. Chcieliśmy w związku z tym przypomnieć, że jak do tej pory twarda postawa negocjacyjna PiS-u w latach 2005-2006 spowodowała koszty, które do tej pory musimy niwelować, a poniekąd płacimy do tej pory. To są koszty likwidowanych cukrowni, o czym wspominaliśmy także w czasie tej debaty. To są nieprzygotowane do wydatkowania środków europejskich regulacje. To są wreszcie ostatnio wyższe ceny gazu, mówiliśmy o tym w 2006 roku. Negocjacje twarde doprowadziły do zwyżki cen gazu o 11%, a krytykowani jesteśmy za to, że uzyskaliśmy już zresztą po raz drugi obniżkę tychże cen ostatnio o 15%. Polacy zapłacą mniej. W związku z tym jeszcze raz przypominam, nie odmawiamy Prawu i Sprawiedliwości prawa do krytyki. Jest to prawem każdego ugrupowania opozycyjnego. Ale akurat Prawo i Sprawiedliwość ma takie zasługi, o których powinniśmy pamiętać w drugą stronę. Bo to dzięki Prawu i Sprawiedliwości, mówię w cudzysłowie, mieliśmy pułap wyższy, jeżeli chodzi o obciążenia, a o niektórych dodatkowych kosztach opowiedzą także koledzy. Cezary Tomczyk reprezentuje Komisję Obrony Narodowej. Mariusz Witczak opowie także o kosztach budżetu, które niosły ze sobą radykalne, nieodpowiedzialne działania ministrów Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, myśmy jakiś czas temu z panem posłem Halickim apelowali do PiS-u, aby zwrócił 12 miliardów złotych za źle wynegocjowane kontrakty gazowe i nie odnotowaliśmy jeszcze żadnego ruchu finansowego na koncie budżetu państwa ani spółki, która jest operatorem gazowym w Polsce.
Nie o tak dużych kwotach jak te spektakularne 12 miliardów chcę mówić, ale też o poważnych kwotach finansowych, które dotyczą działalności pana posła Antoniego Macierewicza. Okazuje się, że poseł Antoni Macierewicz to nie tylko człowiek, który chce siać spustoszenie w umysłach obywateli, jest cesarzem spiskowych teorii dziejów, ale to także szkodnik, którego obsesje polityczne kosztują Polaków. Już jest czymś wiadomym, że jego działalność jako takiego superweryfikatora, bo przypomnę, że stał na czele komisji, która weryfikowała funkcjonariuszy WSI. Jego działalność skończyła się licznymi procesami i bardzo dużymi kosztami, które dotyczą Polaków, bo to będzie prawie 1 000 000 złotych, które trzeba będzie w ramach odszkodowań zapłacić za błędy posła Antoniego Macierewicza. I apelujemy do niego, by zastanowił się, czy nie powinien osobiście ponieść odpowiedzialności. Mówię to świadomy tego, że w 2011 roku weszła w życie ustawa o odpowiedzialności majątkowej funkcjonariuszy publicznych. Ona wtedy, kiedy Antoni Macierewicz szkodził, nie działała, ale gdyby była, to pod rządami tej ustawy jest taka procedura, że należałoby z urzędu zawiadomić prokuraturę o przekroczeniu kompetencji, o takiej działalności na szkodę państwa, jaką obserwowaliśmy za jego pracy, czy za czasów jego pracy w Ministerstwie Obrony Narodowej. A finałem tych jego szkód jest płacenie dużego odszkodowania, które dotyczy odpowiedzialności z własnej kieszeni. Ta ustawa dopiero zaczęła działać pod rządami Platformy Obywatelskiej. Wtedy jej nie było, ale gdyby była, to Antoni Macierewicz za tego typu błędy musiałby płacić z własnej kieszeni.
Szanowni Państwo, efekty raportu Macierewicza, bo o tym dzisiaj mówimy, to nie tylko kompromitacja polskiego wywiadu i kontrwywiadu, ale przede wszystkim pomówienia kilkudziesięciu osób i procesy, które w związku z tym te osoby wytoczyły nie bezpośrednio Antoniemu Macierewiczowi, bo tego nie mogły zrobić, tylko Ministerstwu Obrony Narodowej. Wszyscy Polacy będą musieli w związku z tym i już muszą do tej pory zapłacić około 1 000 000 złotych odszkodowań wszystkim tym osobom pomówionym. Do tej pory odbyło się 29 procesów, z czego 19 zostało przez Ministerstwo Obrony przegranych. Co kilka dni możemy obserwować kolejne ogłoszenie w jednej z ogólnopolskich gazet.
Przeliczając to szybko na pensję Antoniego Macierewicza, wychodzi, że byłoby ich około 80, a sam Antoni Macierewicz musiałby pracować 7 lat na pieniądze, które powinien oddać Skarbowi Państwa. Jest to wielki skandal, a Antoni Macierewicz często w swoich wypowiedziach używa takiego zacnego pojęcia jak honor. W związku z tym, jeżeli Antoni Macierewicz ma honor, to te pieniądze powinien oddać nam wszystkim, czyli Skarbowi Państwa. Także apelujemy albo do Prawa i Sprawiedliwości, albo do Antoniego Macierewicza o to, aby 80 pensji i 7 lat ciężkiej pracy zostało Polakom zwrócone.
Skarb Państwa musi także płacić odszkodowania tym osobom, które w latach 2005-2007, nie tylko w tych latach, mówiąc uczciwie, ale w tym okresie było tych osób rzeczywiście sporo, były niesłusznie, bezpodstawnie przetrzymywane w aresztach. Te procesy docierają także do Strasburga. Mamy pierwsze efekty wygranych przez osoby procesów także przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka w Strasburgu. I mówiąc wprost, bo nie przedłużając tych wszystkich przypadków sytuacji, w której pewna teoria, radykalny sposób myślenia, ale przede wszystkim nieprofesjonalne wykonanie jeszcze do tego tych złych idei wprowadza w życie konsekwencje, które nie tylko powodują szkody, takie wymierne szkody ekonomiczne i szkody w życiu ludzi. Te konsekwencje to także konieczność naprawienia tych szkód dzisiaj i w kolejnych dniach przez Skarb Państwa, przez nas wszystkich, przez podatników. Ten ciężar rozłożony na lata ciągle musimy spłacać. Niedawno usłyszeliśmy komunikat, że dopiero tydzień temu spłaciliśmy zadłużenie Edwarda Gierka. Przez tyle lat płaciliśmy ofiarną pracą za banany i powiedziałbym iluzoryczny wzrost poziomu życia w latach 70., który chciał osiągnąć pierwszy sekretarz partii wówczas jako mamienie nas, że wszystko jest dobrze. Pamiętamy o 800 tysiącach obywateli polskich, którzy na podstawie umów, także kredytów bezzwrotnych, musieli opuścić Polskę. Myślę o Mazurach, o Kaszubach, o Ślązakach przede wszystkim. To bezmiar tragedii i dramatów ludzkich. Za te wszystkie rachunki ktoś musi zapłacić. My płaciliśmy ekonomicznie przez tyle lat, przez 3 dekady, nawet dłużej.
Nie może być w polityce więcej osób nieodpowiedzialnych, które swoją urojoną wizją wprowadzają najpierw krzywdę, a później nawet nie odpowiadają, chociażby w taki sposób wymierny, jak mówił przed chwilą kolega.
Szanowni Państwo, w podsumowaniu należy pamiętać, że rząd Donalda Tuska wtedy, kiedy rozpoczął władzę, od razu spotkał się z bardzo poważnym problemem negocjacyjnym w ramach Unii Europejskiej dotyczącym emisji gazów. To rząd Prawa i Sprawiedliwości przez własną nieudolność zadeklarował takie kwoty i takie obciążenia dla polskiej gospodarki, które by się przekładały również na miliardy złotych. To tak jak te błędy dotyczące kontraktu gazowego, o których będziemy zawsze przypominać, tak już pewnie nie pamiętamy, że gdyby się po trudnych renegocjacjach nie udało ustalić nowych warunków działania, to niekompetencja rządu Prawa i Sprawiedliwości obciążyłaby Polaków miliardami złotych.
Ten milion złotych Antoniego Macierewicza, ten milion złotych odszkodowań jest tylko tak naprawdę wisienką na torcie, ale widzimy w tym ogromny cynizm, tak jak ostatnio Antoni Macierewicz zrobił w konia Sejm i sąd, wysyłając do sądu usprawiedliwienie, że jest w Sejmie, a do Sejmu, że jest w sądzie. To efekty raportu są tylko dodatkiem do całej działalności tego pana.